Hej, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę takie wyciągi, gumeczki do aparatu ortodontycznego. To się zakłada, żeby ściągnąć dwie części aparatu, górną i dolną szczękę, poustawiać to i w zależności od potrzeb ortodonta daje takie gumeczki zwane wyciągami, żeby zakładać na niektóre haczyki aparatu, tak żeby to się wszystko ładnie poustawiało. Tu mam wielkości 1/4, 1/8 i 3/16. To w zależności od tego różnie się rozciąga, mają różne szerokości, no i różny też jakby uciąg, czyli tą siłę, którą ciągną, czyli to się stosuje wtedy, żeby to odpowiednio poustawiać. Zobaczmy, jak wygląda taka 1/4. 1/4 to jest, no tak może tak nie widać, ale to jest dość duża gumeczka. Rozciąga się dość mocno. Tu na przykład pokażę Wam później na zdjęciu córki, jak z przodu szczęki jest to zakładane w poprzek zębów na noc. I wtedy się to bierze tak, żeby przód się ściągnął. Także ta 1/4 to jest taka dość duża gumka. To się zakłada szczypcami, albo ewentualnie taki przyrządzik można podłapać do naciągania w zębach i do ustawiania i zaczepiania o te haczyki. Czyli to by była taka 1/4, to jest taki dość duży. Zobaczymy 1/8. No i 1/8 w porównaniu do tamtej to malutka gumeczka. Taka mini, mini. To się raczej tak w pionie góra dół gdzieś zapina, robi się na przykład trapeza tak zwaną, albo trójkąt się robi, lub trapezowe ustawienie na kilka zębów. Sami zobaczcie, nie rozciąga się już aż tak bardzo, ciągnie to dość mocno. Na przykład bierze się tak, w jakiejś osi takiej zakłada na dwa zęby i gdzieś na jeden, na przykład trójkącik się wtedy robi lub trapez. Ta 1/8, no to jest mała gumeczka. Jest ich 100 w opakowaniu, bardzo dobre, jak zapinam, w ogóle się to nie zrywa, nie zdarzyło mi się jeszcze, więc jakościowo bardzo w porządku. Jeżeli są opisane te wielkości, to rzeczywiście one się tam różnią. Tu jest na przykład też 1/6, to coś pomiędzy, troszkę większa, cieńsze, no ale mogę już to tak bardziej gdzieś rozciągnąć, ale no, rozciągliwość dobra, wytrzymałość też, zobaczcie, tak, no muszę się bardzo postarać, żeby to zerwać. Na ten moment się nie udało, no zobaczmy teraz na maksa.
I używam już dość mocnej siły, a nie mogę zerwać. Także no, ten materiał jest naprawdę w porządku. Można polecić, tylko sobie trzeba dobrać odpowiedniej wielkości do tego, jakie potrzebujecie. To tyle. Polecam. Pozdrawiam.